Chodź, zmierzymy się. Na rękę dawaj. Lecimy! Dawaj, tata. Ja, patrz, ile już mam siły.
Mhm, dwadzieścia sześć przecinek siedem ka.
No.
Gdzie idziemy?
Tutaj. Dawaj, ja ci pokażę. A ty! Ja ci nie pozwolę!
Mm.
Ja ci kurde nie pozwolę.
O, kurde, tracę na sile, tracę. Oj, chyba kontuzji doznałem. Chyba doznałem, chyba, ała, ała. A moja ręka chyba doznałem kontuzji.
O, jest! Wygrałem.
Kurza twarz.
Jeszcze raz! <laughs> Jaki ty smutny, że przegrałeś.
Oj.
Ja znowu wygram.
Oj.
Ja znowu wygrałem, zobaczysz.
Oj. Oj.
Ja ty!
Ach, ach.
A ty!
Nie dam ci się pokonać. Oj. Oj, nie dam ci. Nie dam ci się pokonać. Ach, ach, czekaj, czekaj.
A ty!
Ach.
Co ty robisz?
Ała, coś mnie zabolało w ręce. Au, au, au. Ała, chyba to wygrasz. Nie, nie, nie mogę na to pozwolić. O. O. Szarpiej, szarpiej, nie mogę. Aj. Ała, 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 ała. Chyba przegram. Ała, ała. Ach.
Uuu.
Przegrałem, dobra.
Oh.
Idę poćwiczyć dalej. Nie ma co.
Ja też. A poczekaj. Jak tam?
A, jeszcze trenujesz. Dałeś mi wciry ostatnio, więc muszę porządnie potrenować, nie? Żeby cię zaskoczyć przy kolejnej walce.
To ja ci zaraz pokażę, patrz. Już mogę przy niebieskim, haha. Widziałeś? Ja już sobie zasłużyłem na niebieski. Dobra. Chcesz?
Ty masz dwadzieścia dziewięć uderzeń? Tysięcy tam?
A ty ile masz?
Ja mam dwanaście. dwanaście i siedem.
No to chodź.
Znowu będziemy walczyć? Chciałem no. jeszcze poboksować. No dobra, spróbujmy. Czy coś dało moje siłowanie się z hantelką różową?
O tak, dało, dało, dało to coś, dało to coś, dało to coś, dało to coś. Nie wierzę, wygram. Ach.
Jeszcze raz.
Ach, super. Chyba moja ręka odpoczęła. Starcie numer dwa z rzędu. Ups. No nie. No nie, nie. Czyżby ten ostatni raz to był przypadek? Czyżby to był przypadek? Nie. Nie. O nie. Ach. Tak nie może być. Ja się na to nie godzę. Idę poboksować. Kurza twarz, no. Wymagane pięćset.
Ja jeszcze z nauczycielem powalczę.
A mogę tylko z tym czerwonym wielkim walczyć, dobra. To trzeba nastukać trochę, no.
A ja mogę już z tym niebieskim.
Jak ty masz dwadzieścia dziewięć uderzeń, co? Kiedy, kiedy ty to żeś zrobił?
Ty wiesz co?
Chyba musiałeś na telefonie grać, co?
Patrz, bo ja już mogę z tym niebieskim.
Mhm.
A ten żółty to jest końcowy i najlepszy.
A.
Ja to po prostu szybko nawalam, żeby mi szybko. Albo mogę... Po co? Po co się męczyć? Mogę sobie normalnie autoklikera.
Co? Co masz autoklikera?
No, normalnie kliknąłem sobie tutaj i autoklikera mi teraz.
No to ja chyba nie mam autoklikersa.
<laughs> Masz przecież. Masz przecież autoklikera.
Dobra, ja idę na ten, yy, Boże. Yy, ja, ja, bez, ja, ja, bez, do, ja bez dopingu lecę, chłopie.
A ja mam lepiej, bo ja mam autoklikera. Dobra.
Full natural.
I chcesz już?
Zaraz, dobra, daj mi sekundkę.
Okej.
Dobra, starczy na razie tyle.
Dobra.
Ty masz, kurde, prawie dwa i pół raza więcej masz.
No to chodź. Siłujemy się na rękę. Sprawdzę, czy jesteś silny. Dawaj, tutaj.
sześćdziesiąt jeden siły masz?
No.
To co tu warto inwestować w uderzenia na ten?
Tak.
O kurde, jesteśmy wyrównani, wyrównani jesteśmy. Ach, ach. Przed wami ludzki player i człowiek z pieskami. Człowiek z pieskami mnie nie pokona.
<laughs> Ja mam
O nie, jestem słabszy. On ma sześćdziesiąt jeden i dziewięć, a ja mam czterdzieści cztery i jeden. To znaczy, że jestem... Au, au. Słabszy. Słabny. Au, au, au.
Jeszcze raz?
A wiesz co, yy, nie. Ja się po prostu, ja, ja nie, ja wracam na siłownię. Ja po prostu nie będę się tutaj, yy, no, męczyć, wiesz, męczyć się z tobą. Ach. I muszę tutaj postukać trochę.
Ale zobaczysz, że ja jestem lepszy.
To nie ma...
Zobaczę, czy mogę jakieś...
Bo to kurza twarz, nie ma sensu z silniejszym zawodnikiem tak y, dużo ćwiczyć, chociaż może ma to sens, no.
Ale ja szybko biegam z tymi pytami. A ty masz już swojego zwierzaczka?
Nie, nie chcę. Będą przeszkadzały w siłowaniu się.
A miałeś?
Co miałem?
O patrz, już mogę z tym!
U. Czekaj, to ja też zaraz tam dojdę chyba, czekaj, gdzie to jest? Gdzie są te sztangi, wiesz?
I po autoklikera sobie mam włączonego i wszystko będzie ok.
A to tej siły muszę mieć, dobra. No patrzę, że mam siłę nad sobą większą i nie mogę, a to chodzi o to, o siłę bicepsa.
I ty nie chcesz się posiłować? Ja mam piętnaście siły. Chcesz się posiłować?
Dobra, dycha mi starczy.
Czekaj, tylko muszę...
Ile można? No to zostaw tą sztangę, chłopie. Nie zmieścisz się koło stolika.
Okej. Jestem. Chodź do... Do tego stolika chodź. Tutaj.
Dobra, teraz ci pokażę, gdzie raki zimują, wiesz? I pójdziesz krowy doić. Krowy doić! Krowy doić! Nie pokonasz mnie. Kurde, on jest coraz silniejszy, ja nie mogę, ja coraz słabszy, coraz... Ach.
To
A nie, nie. Nie mogę na to pozwolić. Nie mogę na to pozwolić.
Co ty robisz?
Nie mogę na to pozwolić.
Ja nie mam aż tyle siły.
Krowy do... Krowy doić! Ach. Ach, nie mogę jednak, młodość to młodość. Ach, robię się coraz słabszy. Ech, ech, ech.
No i co na to powiesz?
Hmm.
Jeszcze raz?
Nie.
Jeszcze raz?
Nie.
No dawaj jeszcze raz.
Nie.
No dawaj jeszcze raz.
Nie. Nie, nie chcę z tobą już walczyć, Natanku. Nie. Oj, ojejku, to był, to był tylko sen. Kurczę, wiecie co? Nie ma bata. Idę na siłownię i pokażę następnym razem Natankowi, gdzie raki zimują. Pa!